Cześć wszystkim, witam w pierwszym odcinku z Papa's Sushiria To Go. Pierwszy dzień, tak? Bo robimy już teraz formy jednodniowe. Jak widzieliście, już tam sobie próbowałem grać. Zagramy matę. Trzeba sobie przypomnieć historyjkę oczywiście, nie? Po każdym dniu będę się z wami witał, przed każdym dniem się będę z wami żegnał, nie? W jednym terminie mogę wam wcisnąć 3 dni. Takie informacje mogę wam przypomnieć, nie? Papa Louie daje mu maszynkę, pokazuje talerz, daje napój. I wychodząc, Matt rozbija ten posąg. Dzień otwarty. Matt przychodzi, a Papa Louie ma pusty słoik. No bo zbity kotek. No to Papa Louie ma pomysł. Ty będziesz pracował, a ja pójdę po nową tę figurkę. Okej. Jakby wiem, że na komórce inaczej się gra, znaczy w To Go się inaczej gra niż wersję tą komputerową. I nie wiem, czy to jest więcej klientów, czy nie. Ilu ich to jest? 128, na razie mam 0. 128 ich to jest, to raczej więcej jest niż w tej wersji tej, no, bez To Go. Niejako wersja Sushiria nie ma HD. Nie pominę tutorialu, niech sobie leci. Teraz mam dać ocet, jak jest na tym, nie? I teraz mogę ten papier i teraz czekać, aż się ryż ugotuje. Ok, i teraz tak. Tutaj muszę znaleźć łososia. Teraz go rozłożyć ładnie. Ok. Nie powinno sprawić to problemu. Teraz ser. Jak tutaj na coś najadę, to mi się tu pojawi, nie? Trzeba uważać, żeby jedno na drugim nie leżało. Ok, i teraz rola.
Ok, teraz jeszcze przesuwanie, bo jest polewa. I teraz, aha. No inaczej się tu kroi, inaczej. No ale jednak jakoś pokroić trzeba, nie? Dobra. I teraz oczywiście, o, herbata trochę już mi nie wyszła. I teraz dlatego, chociaż nie. Chciałem pominąć to, nie? Ale dobra. Taki zag jest. No 100% mi wyszło. Może tutaj będzie łatwiejsze 100% do zdobycia. Fuel oczywiście. Bo w innych to jakoś się o to nie martwię. No i to jest flipnięcie. Ryż ciemny. Rolujemy, rozwiniemy sobie papier. No teraz trafiłem, nie? Gwiazdkę za pierwszym razem. Drugą też. Trzecia jest też tu. No. Mogę sobie już poszukać u góry, a najpierw flipnąć trzeba. No wiadomo, że będzie mi najeżdżał. Ok, marchewki już wszystkie. To teraz roll i posypka. No, chyba będzie łatwiej to polewać. Nie mogę jakby tego poza wyrzucić.
Mam już gotowe, więc pierwszy dzień zleciał. No 100% znowu 3, ale tym razem już nie build. Mogłem w sumie skipnąć ten tutorial i mielibyśmy przynajmniej jeden perfekt może już. Ranks pierwszy jeszcze mamy. To jest drugi dzień na pewno. O, Frizzy Put. Chyba nie ma, że chyba nie grałem jeszcze w papa'sach To Go Frizzy Put, przynajmniej sobie nie przypominam. Trafiliśmy od razu, no para, nie napisało mi tego, ale wiem, że to jest par. Okej, i w tym miejscu będę się zawsze z wami witał, żegnał, nie? Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!